Protestu w Barlinku to jest ciąg dalszy.
Mamy drugi protest na rondzie Solidarności. Protestujemy.
Tyle wiesz, co mogłem, to mogłem. A dzisiaj to widzę mało ludzi, trochę się wypaliło, nie?
Drugi. Spotykamy się na drugim spacerze na rondzie, żeby ze smrodem nie spotkać się w sądzie.
Ale dobrze.
Odlewnia żeliwna Hakom truje nas od wielu, wielu, wielu lat i nic nie robi, aby ten smród, który przechodzi przez ściany, przez okna i zatruwał nasze dzieci, nas, naszych rodziców. Nic nie robią w tym kierunku, dlatego protestujemy. Jesteśmy tutaj dzisiaj, spotykamy się i mówimy nie, mamy dość.
Szymka?
Sorry, że lewo.
No ja też, ale ja prawo.
Mamy dość.
Tam protest zabezpieczony.
Inspektor ochrony środowiska przeprowadzał badania i na przykład pierwiastek benzyn, norma jest 30, wynik 3844,41, przekroczona norma o 3814,41. Etylobenzen, norma 5500, wynik 2131,28, przekroczona norma o 1631,28. Ksylen, norma 100, wynik 33 414,37, przekroczona norma o 33 314,37. Epichlorohydryna, norma 10, wynik 20 646,22, przekroczone o 20 636,22. A więc sami możecie to zobaczyć, to jest opublikowane, więc każdy może zobaczyć i ocenić, czy to jest normalne, to jest skandaliczne. Mówimy nie, mamy dość. Mamy dość trucia nas. Mamy dość trucia naszych wnuków, naszych dzieci. Spotykamy się tutaj, by walczyć o czyste powietrze.
Trochę trzęsie ta kamera, ale ważne, że trochę wiedzy przekażemy właśnie ludziom, to jest najważniejsze. Fajnie to jest, no ale powtarzać i powtarzać do wszystko trzeba. Nie ma wyjścia. Szkoda, że
Zgony spowodowane chorobami układu oddechowego.
mało.
Barlinek 4,1%. Województwo zachodniopomorskie 5,2%. Kraj 5,4%. Populacja Barlinek w latach 95-2020, jak już wcześniej mówiłem, w 95 roku było 15 tysięcy mieszkańców naszego miasta, w 2022 13 119.
Na żywo leci, na żywo.
Albo ludzie wyjeżdżają do Lipian, albo umierają za szybko. Mamy dość Hakonu, mówimy nie, dlatego jest dzisiaj ten protest.
Tak, protest w Barlinku przy ulicy Gorzowskiej na rondzie. Mamy nas coraz więcej, jeszcze mamy około 10 minut. Fakt, że 20 minut materiału powinno wystarczyć, ale najważniejsze informacje zostały przekazane tutaj Państwu, bo także jakie są przekroczenia norm w mieście Barlinek, jeżeli chodzi o emisję spalin przez
Kochani, mamy jeszcze 10 minut, pokażmy,
firmę Hakon.
że jesteśmy tutaj, walczymy dla naszego miasta, dla ich mieszkańców. Może jest nas garstka, ale to nic.
Można żywo, relacja.
Jesteśmy wielcy, chcemy lepszego powietrza, dlatego tutaj jesteśmy.
To nasz mówca, kolega.
Nie jesteśmy polityczni, chcemy tylko, żeby było świeże powietrze nad miastem Barlinek. A może i nie tylko nad miastem, bo jak i wcześniej słyszałem, to i też w Dzikowie, w Lipianach też podobno zaczyna śmierdzieć. Więc walczymy dla nas, dla naszych dzieci, dla naszych wnuków. Walczymy dla naszych rodzin. Zostawmy naszą planetę, nasze miasto czyste, zadbane.
Jednoczymy się. O. <laughs> Tak.
Zjednoczmy się i walczmy. Niech Hakon zaprzestanie trucia nas, bo mamy dość. Mamy dość.
Trzeba gimbala kupić.
Rozumiemy, niektóre osoby nie mają czasu, są albo w pracy, ale wiem z internetu, że wspomagają nas, mówią, że jest dobrze, że tak trzymać. Więc jestem dumny, że jestem tutaj dzisiaj i będę mógł z wami tutaj do was mówić. Jestem dumny, że walczę dla mojej wnuczki, która jest obecna ze mną. I ona już sama mówi, dość Hakon, dość trucia. 8 minut to trzeba dawać. Co nie gadaj, niech wiedzą.
Tak, tak, tak. Niech będzie informacja. Tutaj z tej strony nie wiedzą, bo tu mniej dolatuje tutaj, nie? Także
Krzysztof, ja bym chciała filmik, żeby wysłać jakiś kawałek filmiku i kilka zdjęć do pani z TVP3, bo nie mogła z kamerą przyjechać.
Dobra, dobra.
A to tak by trzeba było.
Po minucie jakoś, no.
Słuchajcie, chodzimy, chodzimy, jeszcze 8 minut mamy.
Pociąć, dobra. Nasze szanowne służby oczywiście tutaj zabezpieczają jeszcze przez te kilka minut nasz protest mieszkańców Barlinka w sprawie zdrowego, świeżego powietrza. Czystego.
Dziękujemy dzisiaj policji, która nas tutaj wspiera, kieruje ruchem. Dziękujemy wam serdecznie. Dziękujemy za to zabezpieczenie, porządek. To jest protest. No, ty masz przerwę. Kochani, jeszcze parę minut. Dajemy z siebie wszystko. Wspierajmy siebie wzajemnie, więc piszmy, wysyłajmy filmiki, że mamy dość firmy Hakon. Niech coś się ruszy w tym zachodniopomorskim, niech nam wreszcie pomogą, bo jak sami widzicie, nikt nie chce nam pomóc. Telewizja nawet była, robiła przecież piękny film, ale niestety nikt do tej pory nie chce nam pomóc.
Reportaż.
Dlatego robimy ten protest. Chcemy zwrócić uwagę ludzi, chcemy zwrócić uwagę młodzieży,
Sami pracownicy Hakon, firmy Hakon się trują, nie mają świadomości. To jest też.
aby tutaj byli. Więc tutaj teraz się dowiaduję, pracownicy firmy Hakon może też nie wiedzą, że są otruwani.
Tak.
Więc niech przeczytają informacje, niech żądają podwyżki, bo za kilka lat może ich już nie być.
Problem w zalążku tkwi, nie? Nikt nie chce zamykania firmy, tylko bo tak ludzie myślą, niektórzy, no, boją się o pracę, <clears throat> wiadomo.
Boją się, no co, boją się. Nie bójmy się powiedzieć nie, dlatego dzisiaj jesteśmy tutaj.
Tylko po prostu, żeby zmienili sposób produkcji, raczej sposób.
No to już tu czytałem, chcemy, wiesz.
Tak, to już było, nie? No to między nami już tam, wiadomo.
Tak.
Gadamy sobie relacje, prowadzimy tutaj w międzyczasie coś przez mikrofon się puści, niech leci, wiesz.
W 2021 roku 41,1% zgonów w Barlinku spowodowanych było chorobami układu krążenia. Przyczyną 17,8% zgonów w Barlinku były nowotwory, a 4,1% zgonów spowodowane było chorobami układu oddechowego.
Relacja na żywo z Ronda Wyzwolenia w Barlinku. Przepraszam, Ronda Solidarności w Barlinku przy ulicy
Panie kierowco, jeszcze 4 minuty mamy, 4 minuty.
Gorzowskiej. No.
4 minuty blokujemy rondo. Ostatnie te 4 minuty dziękuję wszystkim tutaj, co się spotkali i protestują wobec firmy Hakon. Dziękuję policji za współpracę, za pomoc. Dziękuję też osobie pani Bernacie Lewandowskiej, jedna jedyna radna, która jak zwykle wspiera nas całą siłą, jaką ma, aby firma Hakon przestała nas truć.
Ostatnie 2 minuty. Emilka, chodź kochanie tutaj. Jeszcze 2 minutki i koniec mamy. Tak, napiłaś się już, kochanie?
Wcześniej, wiesz, nie było okazji się przedstawić, ja Krzysiek jestem tak jeszcze na pewności, nie?
No, Rafał.
Rafał. Rafał. Jak coś, to coś na górze mieszkasz?
No przecież jesteśmy na Facebooku.
A przecież Facebook, a życie to są dwie różne bajki, nie? <laughs> Ludzie, ja mam 4000 znajomych na Facebooku i kiedy ja się z nimi widziałem, ty?
No.
<laughs> Także wirtualna rzeczywistość podzieliła ludzi.
Wirtualne to jest co innego, nie?
Jedyne takie coś, takie akcje.
Tak.
Bida ludzi integruje. No i czasami w tej bidzie ten smród, nie? Mamy jeszcze, kochani, z minutę protestu.
Dobra, koniec protestu.
Koniec protestu.
Kochani nasi mieszkańcy, więc godzina 16. Dziękujemy, dziękujemy. Kończymy protest na dzisiaj. Dzięki śliczne i miejmy nadzieję, że to nie ostatni protest. Więc jak zwykle zostaniecie poinformowani na Facebooku. Miejmy nadzieję, że będzie. Albo nie, lepiej, żeby nie było.
Lepiej, żeby nie było trzeba.
No, bo jak nie będzie, to znaczy, że ruszyli się.
No. Cześć.
No, ale jak powiedzą, że wszystko dobrze?
Cześć. Panie Krzysztofie, ja źle podałem wtedy.
Źle, ja nie mogłem znaleźć.
Zjednoczony Barlinek trzeba napisać.
A, z jedno, a jak było wtedy?
No.
Witam.
Czołem. Witam serdecznie.
Jak to było wtedy tam?
Na YouTubie. Na YouTube.
Tak, ja wiem, ale nie, wtedy mi pan podał.
NBTV, a tam jest, no jest w tym ciągu.
O, NBTV. Zjednoczony Barlinek. Dobra, dzięki.
Wystarczy, no. Czołem. Dziękujemy serdecznie. Słuchajcie, relacja w Barlinku przy ulicy Ronda NSZ Solidarność w Barlinku ulica Gorzowska dobiegła końca. Hej. Więc cóż, oby więcej nie musiało być takich protestów. No, a pogoda dopisuje, czas na relaks. Każdy na to zasłużył. Mamy piękne panie z policji tutaj w Barlinku. Witamy serdecznie.
Dziękujemy.
Dziękujemy. Także wszystkiego dobrego, miłego popołudnia. Składa Zjednoczony Barlinek Stowarzyszenie. Czołem.
Ktoś przechodzi, trąca włókien, wzrokiem pluje w las.